Co to znaczy być w czymś najlepszym? To znaczy być lepszym od innych ludzi. I w grze tak rywalizacyjnej jak T F T tylko nieliczni, najlepsi gracze są w stanie nazwać się najlepszymi na świecie. Ale jeden z nich miał inną wizję. Jeden z nich pragnął stanąć się najlepszym na świecie w przegrywaniu. I najlepszym na świecie się stał. To jest historia najgorszego gracza T F T. O, to jest Holiday Special. Co mnie zainspirowało? A cóż, tak naprawdę to wszystko stało się przypadkiem, bo po prostu miałem coś, czego nie miał żaden gracz T F T, ani szerzej pojmując żaden gracz League of Legends. Lepsze rzeczy do roboty. Nienawidzicie mnie, bo nie możecie być tacy jak ja. Otóż zostawiłem grę włączoną i poszedłem sobie. I byłem jak wow. Szybko przejebałem. I wtedy, wtedy wiedziałem, że stać mnie na więcej. Okej. Zaczyna się w pierwszej klatce. Okej. I kończy się... Ale ze mnie debil, mam dwa timery. Ale ze mnie debil, tam jest... Uciąłem, okej. szesnaście minut i dwadzieścia sekund. Okej. Okej. Oh shit! Bardzo źle. Było ciężko zaakceptować to, że nie wyszło mi za pierwszym razem. <laughs> Ale moja mama zwykła mi powtarzać: synu, zawsze mogło być gorzej. Wystarczy odrobina chęci. To, co odróżnia zwykłego przegrywa od przegrywa ponadprzeciętnego, to umiejętność spojrzenia na swoją porażkę i walczenia o jeszcze większą. To, co się wydarzyło, to to, że Jhin, którego Pogull dostał na starcie, był dwugwiazdkowy, czyli miał już więcej H P. Druga optymalizacja, którą Pogull zamierzał zastosować, to umieszczenie Jhina po prostu bliżej. Bez udziału gracza Jhin zrespił się na samym dole planszy, dając go trochę wyżej, możemy zapewnić, że umrze jeszcze szybciej od ataku przeciwnika. Ale jak w ogóle sprawić, żeby przegrać szybciej? Cóż, z każdej walki przeciwnika musisz trzymać jeszcze więcej obrażeń.
Jak to zrobić? Kalkulacja obrażeń polega na tym, że w zależności od tego, jak wysoka jest runda, tym większe obrażenia się otrzymuje. Do tego dochodzą jeszcze bonusowe obrażenia za każdą pozostawioną przy życiu jednostkę przeciwnika. Czyli w teorii, żeby zadać jak największe obrażenia, tak naprawdę możemy uczynić tylko jedną rzecz, to jest przegrać jak najszybciej, nie dostać żadnych obrażeń i liczyć na to, że będziemy walczyć z ludźmi, którzy wystawią jak najwięcej jednostek na planszy, a nie tylko będą mieli jedną i potężną i silną. Je, to jest do zrobienia. Jestem gotowy, jak nigdy w życiu. Czas, żeby świat poznał, jakim przegrywem naprawdę potrafię być. O kurwa! Optymalne. Ciekawe mnie, czy mogę po prostu sprzedać pierwszą jednostkę, którą dostanę i mieć zero rzeczy na tym. Włączę sobie muzykę. Mamy to! Nie wiem, czy dostanę obrażenia za tą, za tą śmierć. Jeden. Git. Czy jest ktoś, kto byłby w stanie nie zabić kompletnie nikogo? Kolejny potencjał na optymalizację. Co my tu mamy fajnego? Yy, pousuwaj te blitzcranki. Co się dzieje teraz? Okej. Go! Sześć obrażeń. Dobra, już się dostaje bonusowe. Trzy postacie? Czy ty się w ogóle starasz? W takim tempie nigdy nie będę najszybszy. Tylko sześć obrażeń. Mm, mogło być siedem. Temu gościowi prawie idzie lepiej ode mnie. Połowa czasu. Ale nie mam połowy H P. Czy jest jakikolwiek sposób, żeby to przyspieszyć? Weźcie, levelujcie, postawcie więcej postaci na... O! Dzięki, stary. Mua. Boli. Bardzo boli. Niewystarczająco dobre. Najtrudniejszym elementem bycia najlepszym w przegrywaniu nie jest przegranie. Przegrywać może każdy. Pan może przegrywać, pani może przegrywać. Trudne jest to, żeby zaufać swoim przeciwnikom, że mają to, czego potrzeba, żeby nie spierdolić tego bardziej od ciebie. Wait! No! Zapomniałem, że mogę go po prostu sprzedać. Dobra, a jak on to zrobił? <gasps> Okej, okej. Jeżeli dostanę srebrne gówno, to mogę to zrobić. Dosłownie to jest kompletnie R N G. Czy dostanę srebrne ulepszenie, czy nie. Okej, dziewięćdziesiąt trzy to jest standard. Fajnie by było, jakby się udało docisnąć do dziewięćdziesięciu dwóch. <laughs> Kurde.
<laughs> To świąteczny cud! Okej, muszę przeczytać, co to robi, żeby na pewno... Za dziewięć walk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć walk i koniec. O, dobrze, dobrze, dobrze. Niczym się nie muszę przejmować. Free. Oh, fuck yeah. Fuck yeah. E, chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim ludziom, którzy we mnie wierzyli. Moim rodzicom, którzy tego akurat nie robili. Moim przyjaciołom, którzy też tego nie robili. Jeszcze tylko trzy walki. Come on, muszą się wyrobić <laughs> w cztery minuty. Co jest? Rekord świata ma nagranie, jak moja matka przynosi mi pranie. <laughs> Nie. Czy na tym nie polega bycie prawdziwym przegrywem? Nie sądziłem, że kiedyś to osiągnę. Myślałem, że będzie to w Google Snake'u i spowodowane ciężką pracą. A czasami, jeżeli rzucisz się w coś wystarczająco dużo razy, to poniesiesz taką <laughs> wielkiej jakości porażkę, że będą o niej śpiewali legendy. Nie da się tego zrobić szybciej, przysięgam, to jest...
Śpiewanie
<laughs> Nie wyobrażam sobie, żeby to poszło lepiej. Teraz koniec. What? Jak to? Nie. Come on, miałem to przegrać. Nie! Please, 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 please. Tak! Bóg jest dobry. Bóg jest dobry. W ten sposób stałem się najszybszym w historii przegrywem w T F T. Tak. Tak, dziękuję, dziękuję. Nie jestem bohaterem. Nie jestem bohaterem. Yy, zajęło to dużo czasu. Co możecie powiedzieć po tym, że teraz jest ciemno na dworze, a w poprzedniej scenie nie było. Ale tak, ostatecznie jedyne, czego potrzebuję, żeby być najlepszy na świecie, to odwaga, żeby próbować dłużej niż ktokolwiek inny miałby ochotę.
Yeah. Jakieś pytania? Hmm? Lista Einsteina. E, nie, nie byłem dobry z matematyki. Dziękuję, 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 dziękuję. E, to tyle na dzisiaj. Merry Christmas, everyone. I szczęśliwego nowego roku.